Siemaneczko, z tej strony Bartek, a to jest kanał pokebeex. Lecimy z ostatnim E T B, e, z tej partii, z tej paczki, którą zamówiłem. Wspólnie mamy tutaj Astral Radiance z Darkraiem na okładce. Nie ma co przedłużać. Kto ogląda moje odcinki, ten widział, e, jak otwieram już sporo tych E T B. Także tutaj, o, widzę, będę musiał się wspomóc nożyczkami. Brak paznokci. No, w takim E T B standardowo mamy boosterki, mamy, e, bulk energii, mamy koszulki, znaczniki, e, kosteczki jakieś i oczywiście to, co wszyscy chcą najbardziej, czyli boosterki, jest ich osiem. Tak się prezentuje to opakowanie, bez folii. Wysuwamy. To już nikogo nie dziwi, że w środku mamy broszurkę, a w niej oczywiście opis kart i przede wszystkim listę kart, którą możemy w tym secie, e, listę kart, które możemy zdobyć w tym secie. Tak one się prezentują w skrócie. Powiem wam, że całkiem ładne te karty. No może, może nie te. Tutaj oczywiście Trainers Gallery. Też ładne karciochy są w tym Trainers Gallery, szczególnie ta Starmie z Misty. I tutaj mamy Dialgę. Dialgę, Palkię. Odstawimy sobie tą otoczkę. Tutaj mamy, tak prezentuje się opakowanie. Fajnie wygląda. Taki ciemny ten Darkrai. Tutaj jeszcze mamy zasady, jak grać w Pokemon T C G. Tu mamy znacznik V-Star, standardowo znaczniki oparzenia i trucizny, kosteczki. Takie różowiutkie. Ta fajna, ta duża, czarna, taka trochę przezroczysta. Tutaj standardowo oczywiście bulk energii, tak jak już wcześniej wspominałem. Co tam jeszcze mamy? Koszulki. Z tej strony są srebrne. Tutaj mamy Darkraia. I oczywiście kodzik na ten zestaw. I przekładki cztery sztuki z jednej i z drugiej strony. Nic niezwykłego, jak w każdym E T B. I tutaj mamy nasze boosterki, czyli to, na co wszyscy czekamy, to przyszliście oglądać. Sprawdzimy, co dzisiaj wydropimy w Astral Radiance. Już chyba otwierałem jakieś boosterki z tego dodatku w tych battle boxach. Natomiast E T B pierwsze z tego dodatku. I wszystkie boosterki w środku są z tego dodatku. Także nie przedłużając, policzymy sobie na pewno, czy jest ich osiem. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nikt nie pomylił się na naszą korzyść i jedziemy z pierwszym boosterkiem.
Hmm, łatwo się otwierają. Biały kodzik. Cztery sztuki do przodu. I lecimy. Energia elektryczna. Coś tam, coś tam, jakiś ludek, znowu coś tam, Rowlet. Znowu to samo, Oshawott.
Oh yeah.
Tu mamy Hot, Hot, Hot Hocha, a tu mamy Kindrę Trainers Gallery, bardzo ładna karta. I na końcu mamy Leafeona, też fajna karta. Szkoda, że nie jest Reverse ani Holo, bo dołączyłbym sobie ją tak to do swojej kolekcji z Leafeonem. Ale, ale fajna ta karta, też sobie ją zabezpieczymy. Może jednak sobie ją tam dorzucę, bo mam jedno wolne miejsce w jednym ze slotów w albumie. Ta karta bardzo ładnie się prezentuje. I lecimy z następnym boosterkiem. Z Typhlosionem Hisuańskim na dodatek. Otwieramy, mamy Eevee, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery karty. Przekładamy. Energia ognista. I lecimy. Jakaś tam wioska, Noctowl, Zizu, Eevee, Heracross, Misiu, Manta, Scyther, Ponyta w rewersie i Hisuański Arcanine jako rerka. Czyli tutaj nic. Lecimy z następnym, nie ma na co czekać.
Pikachu, Pikachu.
Cyndaquil, czarny kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia psychiczna. Kotek, Uxie, Cyndaquil, Scyther, Hisuański Growlithe, Bronzor, La, Rufflet, Yanmega w rewersie, o i Hisuański Decidueye, czy jak on tam się zwie, V K.
Oh yeah.
Fajnie, fajnie trafiamy sowę. Bardzo fajnie. Kolejny drop. Mam nadzieję, że nie ostatni. Lecimy z boosterkiem, z Palkią. Ale wyrwałem, dobrze, nie pogniotłem tych kart. Kodzik. Cztery karty do przodu. Znacznik V-Star. I lecimy. Uxie. Znowu ta rybka Ralts. Sneasel, Hisuański, Misdreavus, Poniard. Kawałek lodu w rewersie. I Absol e, Holo. Czyli tutaj też słabo. Lecimy z następną sztuką.
Otwieramy, wyciągamy, zaglądamy do środka. Scyther nam się pokazał, kodzik, cztery karty do przodu, energia stalowa, Kirlia, Scyther, Basculin, Voltorb, Glameow, Swinub, Drifloon w rewersie i Irida. O, powiem wam, to jest mój chyba pierwszy trenerek. Tak, chyba pierwszy trenerek, jakiego trafiłem w ogóle od początku mojej przygody z Pokemonami. Fajnie, fajnie. Ciekawe, ile jest warta. Natomiast fajnie, że udało się w końcu jakiegoś trenera. Ja tam nie mam parcia na tych trenerów, aczkolwiek fajnie, że się w końcu jakaś, jakiś trafił i to trenerka. Natomiast y, otwieramy następnego boosterkę. Ja zachęcam do subskrypcji tego kanału, do obejrzenia innych filmów na tym kanale, do polubienia tego filmu, jeżeli będzie Ci się podobał. To na pewno pomaga w rozwijaniu kanału. Tu mamy energię wodną, jakiś tam karcioch, Azelf, pszczoły, Drifloon, Psyduck, Togepi, Magnemite, Mismagius w rewersie i Regidrago jako rerka. Czyli tutaj pusto. Zostały dwa boosterki do końca. Trzymajcie kciuki, żeby nie skończyło się na tych trzech dropach. Nie to, żebym był zachłanny, ale wiadomo. Kodzik. Cztery karty. Do przodu i mamy energię trawiastą. I Roxanne, Kirlia, Grant, Jeleń, Yama, Hot Hot, Kricketot, Sudowoodo, Kricketot znowu, tylko tym razem na rewersie. I pod nim Hisuiański Braviary, zwykła rerka, czyli tutaj nic. Trzymajcie kciuki w takim razie za hisuiańskiego Typhlosiona. Miejmy nadzieję, że tutaj coś wpadnie. Ostatni boosterek. Kodzik biały, nie pamiętam, czy to dobrze, czy to źle. Przekładamy cztery karty. Energia mroczna i Togetic, Zizu, Poniard, Eevee, Heracross, Misiu, Mantine, Hisuiański Sowa na rewersie i Regirock jako zwykła rarka. Czyli tutaj nic. Trudno, muszę zobaczyć, ile jest warta ta trenerka. Natomiast tu ta Galarian, Galarian Trainer Gallery, przepraszam, bardzo mnie cieszy ta trenerka.
Pikachu, Pikachu.
Także myślę, że dzisiaj nie było tragedii. Na dzisiaj to jest koniec. Zostawcie lajka. Na razie, hej.